Słuchajcie, przygotowuję jedzenie. Nie wiem szczerze, czy to jest kolejny vlog, czy któryś tam kontynuacja, bo się pogubiłam w tym wszystkim. Przygotowuję nam jedzenie. Zrobiłam nam surówkę z kapusty pekińskiej, marchewki, majonezu. I dzisiaj na obiad ziemniaki, których nie ma. Miałam iść do sklepu, ale nie wyrabiam. Poza tym jest tak zimno i w ogóle. Więc chyba po prostu pójdę później razem z Kubą. Szybciej nam to ogarniemy, bo musiała iść po pampersy i tak dalej. A ja z tym wszystkim się z Amelią nie zabiorę, a bez sensu, żebym teraz szła po ziemniaki i później znowu. Więc ziemniaków na razie nie ma. Ale jest na obiad właśnie suróweczka, ziemniaki i polędwica. Tutaj już sobie przyprawiłam w oliwie z oliwek, jak widzieliście. I do tego mam słodką paprykę i to będzie na tyle, dlatego że chcę pomału już też gotować jakby dla naszej trójki, na ile to możliwe. I później my sobie po prostu to doprawimy, dosolimy, dopieprzymy i tak dalej. A jej po prostu jak to się wszystko zrobi, to ja wyciągnę kawałeczek i po prostu jej to później odłożę na bok. No. To chciałam powiedzieć. Jutro ma być 15 stopni, więc chcemy iść na spacer. Na spacer z dziewczynami na plac zabaw. Chciała, żeby Amelusia się pohuśtała na huśtawce i tak dalej. Troszeczkę atrakcji dla tej dziewczyny. No i aha, i ta polędwica będzie w sosie koperkowym. Jeszcze nie wiem, jak ten sos mam zrobić, bo chyba śmietana 30 nie bardzo, bo jest za tłusta. Myślę, że troszeczkę mąką zaklepię pełnoziarnistą, a później dodam śmietanę. Więc za chwilę to sobie podsmażę. Muszę pomyć Amelii butelki, bo mamy trzy i wszystkie są, brudne. No i ja tak sprzątam i taki dzień. Tak jak mówię, no miałam iść do sklepu, ale nie opłaca mi się samej, bo ja razem z Amelią tyle nie zabiorę, tym bardziej, że wchodząc później z powrotem na klatkę, to ja to mówiłam, mamy te pół piętro, ja muszę wnieść wózek sama na Lidlu zakupy.
Więc czy chodzę z Amelią na zakupy? Tak, chodzimy. Po jakieś mniejsze pierdoły chodzę, czegoś nam zabraknie, no ale tu ziemniaki, pampersy i tak dalej, to już są większe i cięższe gabaryty. Także pójdę z Kubą, przejdziemy się wszyscy razem. Może Wam właśnie pokażę, co kupiłam, bo dawno nie pokazywałam. Także pokażę Wam zakupki. Za chwilę Wam idę wstawić vloga. Wróciliśmy ze sklepu, byliśmy w DM-ie i w Lidlu i w końcu dla Was zrobię jakiś mini haul zakupowy. Mini, nie mini, dwa croissanty, dwa jabłeczniki, tutaj dwa croissanty. Zaraz biorę się za obiad, byliśmy też w DM-ie, koperek, aha, no i tak, na przykład tu jest z DM-u takie owoce biofilizowane dla Ameli.
Zapas słoiczków, bo tak, ja podaję Amelii słoiczki, bo nie zawsze mam czas na gotowanie obiadu, zwłaszcza jak Kuby nie ma. Jeszcze więcej słoiczków, tej maseczki do stóp Kuba sobie wziął. Worki. I wzięliśmy pampersy na spróbowanie z DM-u, zobaczymy jakie będą, bo ogólnie używamy na noc z Pampersa, a w dzień z Baby Dreama z Rossmanna, ale Rossmanna to nie mam jakby po drodze, bo mam DM-a i stwierdziłam, że weźmiemy na spróbę z DM-u, no ale nie mam już ich tu przy sobie. Jeszcze słoiczek tej ryż na mleku bardzo lubi. I tak, bułki do piekarnika. Wzięłam taki chlebek bio jakiś, bo chcę Ameli podać chlebek w końcu pierwszy raz, bo jeszcze nie jadła, jadła bułkę maślaną.
Halo, halo? Halo, halo? Halo, halo?
Ale stricte takiego chlebka nie jadła. Mleka 3,5%. Do tego właśnie wzięłam takie serki mini Philadelphia, takie naturalne, oryginalne.
Ale patrz. Mama, Ozzy, Ozzy, Olivia, Olivia, tata, mama, tata, mama.
Czekolada, bo była za darmo z aplikacją. Tutaj takie te lentilki czy coś. Jogurt. Shake truskawkowy, tam śmietankę 30, to mamy zioła prowansalskie, żeby wprowadzać jakieś Ameli więcej przypraw. Jeszcze jedna śmietanka, jajka do jajecznicy, głównie dla Ameli, do jajecznicy. Ziemniaki, bo bez tego obiadu by dzisiaj nie było, tak jak chyba wam mówiłam. Wzięliśmy też kiwi, chcieliśmy goldy, ale nie było, więc wzięliśmy jakieś takie na spróbowanie, bo też jeszcze Amelia kiwi nie jadła. I wzięłam koperek suszony, bo nie mamy mrożonego, więc wzięłam suszony. I to na tyle, ja idę robić obiad, kończyć, bo mięso już mam trochę podpróżone. I to później. Dzień kolejny, jesteśmy gotowe. Najedzone, ogarnięte, jest godzina 11 i o 11:30 wychodzimy na plac zabaw się pobujać na huśtawce, także idziemy z dziewczynami na plac zabaw się pobujać. Także za chwilę wychodzimy. No, tylko za chwilę ubrać kurtkę, buty. Let's go. A nie, nożyczek nie możesz, kochanie. Dobra. Bo jesteście na... O.
Hej, hej, czy poznajecie to miejsce? Pewnie tak, także witam, kto nie poznaje, to witam się z Polski. Przyjechaliśmy, co prawda już parę dni temu, bo przyjechaliśmy w sobotę, dzisiaj mamy piątek, więc jutro tydzień, już tu jestem. Nic się nie odzywałam, bo nie miałam czasu, ale nagrywałam jakieś mini vlogi na TikToka, więc coś tam jakby ruszam, działam i przez to może mi tu trochę mniej, może nie. Chociaż mam trochę vlogów nagranych w zapasie. Amelia śpi. Ja sobie zrobiłam, słuchajcie, kawkę w kubeczku. Mam dla Was do polecenia taki syrop dyniowy do Pumpkin Spice Latte z Eterno. Wygląda tak. I naprawdę Wam go polecam. Jest pyszny. Buteleczka to kosztowała 15-16 zł, jakoś tak. Zamówiłam jeszcze pierniczkowy i cynamon caramel, ale to Wam pokażę pewnie już jak będę w Niemczech, albo przy okazji tam, wiecie, robienia kawki z tymi syropami. I co chciałam powiedzieć? Mam rzęsy. Taki update Wam teraz zrobię. Mam w końcu rzęsy. No. Założyła mi siostra, bo nie wiem, czy wiecie, siostra zdała kurs i będzie się zajmować robieniem rzęs. Więc rzęsy zrobione. To zrobiłam od razu w niedzielę. Paznokcie zrobione i mam czarny. O, paznokcie zostały zrobione wczoraj późnym wieczorem. I co robię? Przyjechałam organizować, dlaczego w ogóle przyjechałam? Przyjechałam organizować roczek i chrzciny Amelki. Jestem tutaj sama, bo Kuba wrócił do Niemiec, bo miał pracę, on dopiero będzie miał wolne na święta i właśnie na ten roczek i chrzciny. Więc ja zostałam tutaj sama. Wczoraj byłam już jakby na salę, podpisać umowy, wybrać menu, powiedzieć, jaki wystrój chcę. Także to mamy załatwione. Zaproszenia mam wydrukowane. Też Wam nie pokazywałam, bo też na moim mini vlogu pokazałam je, więc może Wam później pokażę, jak Amelia nie będzie spała. Może Wam pokażę i te syropy, i te zaproszenia w sumie. Też coś tutaj miejcie, bo teraz troszeczkę tego TikToka, że tak powiem, ponagrywałam. No to zaproszenia już parę rozdanych jest, ale jakoś się pewnie w przyszłym tygodniu będę tak bardziej rozdawać albo w weekend.
Do tego byłam wysłać paczki na Vinted, trochę paczek odebrałam, też Wam nie pokazywałam, zawsze robiłam takie, że otwieram paczki, ale teraz przy Amelii to nie miałam czasu i po prostu otwarłam te paczki i Wam nie pokazałam. Teraz mam jeszcze jedną paczkę do odebrania w paczkomatu i najlepsze jest to, że pojechałam z Amelią na spacer wózkiem wysłać paczkę z Vinted, bo wystawiam też na Vinted, jak standardowo, jak to u mnie bywa. I mam jutro swoją paczkę do jutra rana. I oczywiście co? Tamtą wysłałam, swoje nie odebrałam, więc znowu wieczorem, jak Amelia będzie spała, czeka mnie wyprawa po moją paczkę. A co zamówiłam? Bitą śmietanę, które Wam polecam już chyba trzeci rok z rzędu. Jak to nie wie jeszcze jaka, to Wam też pokażę. Jaka najlepsze, że widzę je właśnie w kawiarniach, tą bitą śmietanę już w drugiej, bynajmniej w Dreźnie, bo to jest czeska, a Drezno jest blisko Czech. I w drugiej albo w trzeciej już widziałam, że je też mają i je używają w kawiarniach. Ona jest naprawdę fajna, bo ona się nie topi. Także Wam ją pokażę. I teraz za chwilę idę sprzątać pokój. Ogarnąć trochę muszę. Chociaż Amelia śpi, tak się boję wchodzić, żeby jej nie obudzić. Wystawiam jeszcze coś na Vinted. Wystawiam przed chwilą bujaczek, w ogóle ten Baby Bjorna, bo Amelia w nim no nie lubi siedzieć niestety. Nigdy od samego początku nie lubiłam. Myślałam, że jak będzie większa, to to się zmieni. Ale niestety się to nie zmieniło, więc sprzedaję to. Zobaczymy, czy pójdzie. Sprzedaję jakieś świąteczne rzeczy. Sweterki, po Amelce ubranka z tamtego roku świąteczne. No i wiele, wiele innych, także za chwilę będę dodawać, bo mam tego sporo. No. Także tak to wygląda. No i co? Taka pogadanka, witam Was w nowym vlogu, witam Was w Polsce. Jutro idę z siostrą, mam wychodne, jutro jest sobota, idę z siostrą na kawkę, na zakupy. Wczoraj byliśmy na zakupach też na tej sali i podziękuję. Kupiłam świetnego tego myszkę taką na tych wysuwanych nogach. To zaraz po nią pójdę i ją Wam pokażę. Chociaż ogólnie będę robić pewien taki haul świąteczny, no ale to już Wam pokażę, a może ją po prostu też dorzucę do haulu, bo będzie haul świąteczny, jak i tutaj na vlogu, tak i na TikToku, słuchajcie. Ale jutro jadę sama, nie ma tak jak samej, muszę zrobić listę, co potrzebuję, co chcę, bo później połowy rzeczy zapomnę, także będę robić listę.
I jutro jedziemy same, także na pewno Wam też coś tam ponagrywam. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Może Wam ponagrywam trochę asortyment w sklepach, bo też nagrałam gdzie? Na TikToka, ale muszę zmontować tego vloga. Zapraszam Was w ogóle na TikToka. Ja mam nazwę chyba taką jak kiedyś na YouTube, ale chyba zmienię. Tak, karolciaaxdd. Zapraszam Was do mojego TikToka. Ale właśnie muszę zmienić chyba normalnie na Karolina Dera, mi się wydaje tak to, ale jak coś to na razie jest karolciaaxdd. Nie wiem, czy do tego czasu jak to oglądacie zdążyłam zmienić, czy nie. No, także tak. Idę wam pokazać krasnala i kończę. Krasnal, to nie jest krasnal, to jest lisek, tak? Lisek. Taką ma czapkę, tak wygląda. I on jest taki wysoki, on jest na nogach. O, wiecie, na tych, o, taki. I się go rozsuwa do takiego. I koszt jego to 40 zł tylko, więc wydaje mi się, że cena naprawdę fajna. No 40, ale słuchajcie, tutaj widzę, że wcześniejsza cena to było 35 nawet pod spodem, więc Pepco oszukuje, bo nakleja sobie inne ceny. No, ale myślę, że 40, 35 to była całkiem świetna cena. Tam jeszcze paragon do niego, ale 40 też wydaje mi się, że jak takie to fajne, bo one w ogóle było o wiele droższe. W innych sklepach ja widziałam i po 100, i po 150, nawet do 200. Fakt, pewnie były wyższe takie, że mogą stać, ale mi wyższy niepotrzebny, bo mam dziadka do orzechów. Tak jak obiecałam, pokazuję Wam te syropy, dwa kolejne. I tu mamy syrop o smaku piernikowym. On jest taki bardziej widać gęsty. I tutaj mamy cynamonowo-karmelowy i on już taki troszeczkę rzadszy, ale te grafiki te mają przepiękne, takie fajne, klimatyczne. No i śmietanę, którą polecam już któryś rok z rzędu, z Debit. Tak wygląda czeska śmietana. Są dwie wersje, jest bez cukru i z cukrem, i my kupujemy tą z cukrem. Ta z cukrem ma czerwone, a ta bez cukru ma chyba niebieskie. O ile dobrze pamiętam, więc takie rzeczy, jakby polecajki, no to polecam. I tamten dyniowy syrop też polecam, ale myślę, że te też będą pyszne. Jedyny minus to jest tego taki, że po otwarciu można przetrzymywać tylko 5 dni w lodówce.